Ewangelia na czwartek. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo ja jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Przyjdźcie do mnie wy wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Nie mylić z pogrzebie. Bo czasem tak byśmy chcieli, żeby już wszystko się skończyło. Żeby to wszystko, co przeżywamy, już dobiegło jakiegoś kresu. Ostatni gasi światło. Koniec totalny. Ile mamy dni w życiu, kiedy naprawdę czujemy, że już więcej nie daję rady. Już po tym punkcie kończy się moja wytrzymałość. A Jezus dzisiaj właśnie do tych momentów nawiązuje. Do tych momentów, kiedy już nie ma siły, już nie ma nadziei. Utrudzeni i obciążeni. Utrudzony jest ktoś, kto podjął wysiłek. Obciążony jest ktoś, kto dał sobie coś nałożyć. Jak siedzimy w miejscu, nie ruszamy z tego miejsca, to trudno, żebyśmy byli tak naprawdę utrudzeni, jeśli nie samymi sobą. I co mówi Jezus? Ja was pokrzepię. To znaczy, że On jest tym, który w tej sytuacji chce interweniować. I Ewangelia dzisiaj tłumaczy, w jaki sposób On chce interweniować, bo mówi: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie. My jesteśmy mieszczuchy. Ja sam, jak mam pomyśleć, co to jest jarzmo, to aż mi ciarki przechodzą, od razu jakieś wspomnienia wiejskie i nie znajduję tego obrazu, ale jeśli patrzymy w przeszłość, co to było jarzmo? Takie jarzmo, o które Jezusowi naprawdę chodzi.
Nie na jedno zwierzę zakładało się to jarzmo, ale wprzęgało się dwa woły, jakąś parę zwierząt. To znaczy, że Jezus nie mówi: ja teraz nałożę ci moje jarzmo, a ty idź przez życie sam o swoich siłach. Jezus mówi: chodź, ja pójdę z tobą, pójdziemy we dwóch, we dwoje, razem będziemy nieść. Bo taki jest Jezus. My często myślimy, czy nie łatwiej byłoby mi, gdyby Jezus, Bóg zabrał mi ten cały bagaż do niesienia. Ale my nie wiemy, jaka byłaby ta alternatywna wersja naszej historii. Bóg w Chrystusie pokazuje, że On jest tym, który angażuje się w nasze życie. Wcale nie chce, żebyśmy z Niego uciekali, szukali Go tam, gdzie Go nie ma. Bo gdzie jest Bóg? Gdzie jest Jego miłość? Gdzie jest Jego zbawienie? W twoim życiu, pośrodku tej historii. Dlatego Jezus ani nie przychodzi po prostu zdjąć, żebyśmy dali za wygraną, żebyśmy gdzieś z zewnątrz byli zbawieni, wyzwoleni. Jezus przychodzi pomóc nam nieść to, co mamy. On pierwszy był na krzyżu, On pierwszy podjął to wyzwanie, to doświadczenie, które stoi przed Tobą. Dlatego mówi: weźcie na siebie moje jarzmo. Bo my codziennie jakieś jarzmo nosimy. Z kimś, z czymś jesteśmy wprzęgnięci. Święty Paweł powie w innym miejscu: nie wprzęgajcie się w jarzmo z poganami. Może my jesteśmy cały czas obciążeni czymś, niesiemy, pochyleni, patrząc tylko w ziemię, nie mając siły podnieść głowy, bośmy się wprzęgnęli w jakieś jarzmo, które absolutnie będzie tylko cały czas wymagać od ciebie. Cały czas ciągnąć cię do tyłu, żebyś nie mógł kolejnego kroku postawić, żebyś ciągle wracał do punktu wyjścia. A Jezus z zupełnie innym duchem przychodzi, bo mówi: uczcie się ode mnie, bo ja jestem cichy i pokornego serca. Wszystko wokół krzyczy. Wokół Jezusa też jest wielki krzyk, zgiełk, wojna o władzę, wojna o prawdę, wojna o wszystko. A Jezus przychodzi i nie opiera się złu. Przynosi tę nową jakość. Posłuszeństwo, miłość, ciszę.
Może to jest to, czego my w głębi serca całe życie poszukujemy. Cichy i pokornego serca. Zobaczcie, można być cynicznie cichym. Odmówić drugiemu już nawet swojego słowa. Dlatego Jezus dodaje dzisiaj pokornego serca. Tam wewnątrz, tam gdzie nikt nie widzi, tam gdzie są prawdziwe Twoje motywacje. Pokornego serca to znaczy dający tę możliwość bycia na drugim, przedostatnim miejscu, dający sobie tę świadomość, że nie muszę być pierwszy ani ostatni, ani najlepszy, ani najgorsza fajtłapa. Jedyne miejsce, w którym jest dla mnie dzisiaj zbawienie, to jest dokładnie to miejsce, w którym stoję. Nie ma alternatywnej historii. Dlatego Jezus mówi, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Ukojenie. Tak jak jest coś podrażnionego, skóra, jakaś przestrzeń naszego życia, też potrzebujemy ukojenia. Jezus nam to ukojenie dzisiaj obiecuje. Ta Ewangelia jest wielką obietnicą dla tych, którzy czują trud, obciążenie. Jezus przynosi, zobaczcie, ciszę, ukojenie, ale nie obiecuje, że będzie łatwo. To jest to, że my chcielibyśmy taką obietnicę takiego Jezusa, chrześcijaństwo w wersji light, takiej gładkiej, że się prześlizgniemy jakoś przez to życie. I kim na końcu byśmy byli? Może byś doszedł do momentu, gdzie byś w ogóle powiedział, a po co mi to wszystko? Ja sam sobie poradzę. Moje, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Jeśli dzisiaj twoje jarzmo jest gorzkie, jeśli dzisiaj twoje brzemię jest zbyt ciężkie, to zobacz, czy ono na pewno jest brzemieniem Jezusa? Czy to, co próbujesz przez całe życie jako ten tobołek za sobą taszczyć, jest na pewno tym Jezusowym jarzmem i brzemieniem. Jaka jest wola Boga na twoje życie? Dlaczego przychodzą te momenty, gdzie masz to rozeznanie i masz tę wewnętrzną radość? Możesz mówić, Panie Jezu, dzięki, ja wiem, że to Ty. A masz te momenty, gdzie wydaje się, że chociaż po ludzku powinno jakoś pójść. No, męczysz się i męczysz. Męczysz się i męczysz. Dlatego Ta Ewangelia jest pytaniem, czyje jarzmo? Z kim chcesz iść przez życie? A z drugiej strony tą obietnicą, jeśli postawisz na mnie, jeśli dasz ze mną poprowadzić to twoje życie, to będziesz ukojony. Te wszystkie rany twoje śmierdzące, te zgnilizny życia, ja mogę ukoić. Dlatego decyduj. Albo w prawo, albo w lewo. Nie można być jednocześnie wprzęgniętym z jarzmo z tym światem, z tym wszystkim, co dzisiaj tak pięknie i słodko wygląda, i z Jezusem. Do ciebie należy to słowo. Ty masz klucz do tego całego przedsięwzięcia o nazwie Twoje życie.